Szczęść Boże! Jeśli szukasz siły, wsparcia, Bożej łaski lub sposobu na wyrażenie wdzięczności Bogu, to trafiłeś we właściwe miejsce. W sercu Maryi pomódlmy się tą płynącą z serca modlitwą o łaskę i przychylność Bożą. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Podróż życia może być pełna pytań, ale wiem, że Ty, Boże, masz zawsze odpowiedzi. Proszę, daj mi wiarę, abym zaufała Twojemu planowi, nawet jeśli nie widzę drogi przed sobą. Niech Twoja łaska będzie światłem nadziei, oświetlającym drogę przez życiowe wyzwania. Niech Twoja łaska uspokoi moje niespokojne serce i napełni mnie pewnością, że masz wszystko pod kontrolą. Pokornie proszę Cię o boską pomoc w mojej godzinie rozpaczy. Proszę, daj mi siłę do pokonywania wyzwań, mądrość do podejmowania właściwych decyzji i odwagę, by stawiać czoła przeciwnościom losu. Boże, Twoja łaska jest moją tarczą, jest też moim zbawieniem. Ufam Twojemu boskiemu planowi i jestem wdzięczna za Twoją niezachwianą miłość. Boże, szukam Twojego przewodnictwa i łaski. Pobłogosław moje kontakty z rodziną, przyjaciółmi i bliskimi. Pomóż mi pielęgnować miłość, zrozumienie i cierpliwość. Niech Twoja łaska będzie mostem, który zbliża ludzi do siebie i naprawia zerwane więzi. Niech Twoja łaska prowadzi mnie w budowaniu zdrowych, znaczących relacji. Boże, dziękuję Ci za Twoją obecność w moim życiu i jestem wdzięczna za każdy najmniejszy dar Twojej obecności. Amen. Moi kochani, tradycyjnie zostawcie komentarz i swoje intencje i błogosławcie innym, bo kto błogosławi, jest błogosławiony. Jeśli modlitwa się Wam podobała, polubcie ją na znak, że jesteście z nami. A teraz błogosławię Was, abyście dostąpili wielu łask Bożych, łaska Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i wspólnota Ducha Świętego niech będzie z Wami wszystkimi. Amen. Kto jeszcze do nas nie dołączył, zapraszam, dołączcie do społeczności w Sercu Maryi i naciśnijcie dzwoneczek. Serdecznie Was pozdrawiam z Maryją w sercu.